Chwała Bogu. Dobry i łaskawy Ojcze, prosimy Cię, pomagaj nam w lepszym rozumieniu Twojego słowa, Twojej prawdy. Pomagaj nam wzrastać w Twoim słowie, w Twojej wierze. Czyń z nas swoje narzędzia tu na ziemi, abyśmy wypełniali Twoją wolę. Przez Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Wtedy przyszły córki Selefochada, syna Hefera, syna Gileada, syna Makira, syna Manassesa z rodu Manassesa, syna Józefa, a to są imiona córek Machla, Noa, Hogla, Milka i Tirsa. I stanęły przed Mojżeszem, przed kapłanem Eleazarem, przed naczelnikami i całym zgromadzeniem u wejścia do namiotu zgromadzenia powiedziały: nasz ojciec umarł na pustyni, ale nie należał do zgrai tych, którzy zbuntowali się przeciwko Panu w grodzie Koracha. Umarł za własny grzech, a nie miał synów. Dlaczego imię naszego ojca miałoby zniknąć z jego rodziny przez to, że nie miał syna? Dajcie nam posiadłość pośród braci naszego ojca. Mojżesz przedstawił więc ich sprawę Panu i Pan powiedział do Mojżesza: córki Selofhada słusznie mówią, daj mi, daj im koniecznie dziedziczną posiadłość pośród braci ich ojca, a przenieś na nie dziedzictwo ich ojca. I przemówił do synów Izraela tak: jeśli ktoś umrze, a nie miał syna, wtedy przeniesie jego dziedzictwo na jego córki. A jeśli nie miał córki, to, to dacie jego dziedzictwo jego braciom. A jeśli nie miał braci, to dacie jego dziedzictwo, dziedzictwo braciom jego ojca. A jeśli jego ojciec nie miał braci, to dacie jego dziedzictwo najbliższemu krewnemu z jego rodziny, aby je odziedziczył. I będzie to dla synów Izraela ustawą prawną, jak Pan rozkazał Mojżeszowi. Potem Pan powiedział do Mojżesza: wstąp na tę górę Abarim i spójrz na ziemię, którą dałem synom Izraela. A gdy ją zobaczysz, zostaniesz i ty przyłączony. Przepraszam. A gdy ją zobaczysz, zostaniesz i ty przyłączony do swego ludu, jak został przyłączony twój brat Aaron. Dlatego, że sprzeciwiłeś się mojemu rozkazowi na pustyni Syn podczas buntu zgromadzenia i nie uświęciliście mnie na ich oczach u tych wód, to są wody Meriba, w Kadesz, na pustyni Syn. Wtedy Mojżesz powiedział do Pana: niech Pan Bóg duchów wszelkiego ciała ustanowi męża nad zgromadzeniem, który będzie wychodził przed nimi i będzie wychodził przed nim.
który będzie je wyprowadzał i który będzie je przyprowadzał, aby zgromadzić, zgromadzenie Pana nie było jak owce, które nie mają pasterza. I Pan powiedział do Mojżesza: weź do siebie Jozuego, syna Nuna, męża, w którym jest mój duch, i położysz na nim swoją rękę. Postaw go przed kapłanem Eleazarem i przed jego zgromadzeniem i na ich oczach daj mu polecenie. I przenieś na niego część swojej godności, aby go słuchało całe zgromadzenie synów Izraela. Będzie on stawał przed kapłanem Eleazarem, aby ten za niego radził się przed Panem za pośrednictwem sądu Erim. Na jego rozkaz będą wychodzić i na jego rozkaz będą wchodzić. On, a z nim wszyscy synowie Izraela, całe zgromadzenie. I Mojżesz uczynił tak, jak Pan mu rozkazał. Wziął Jozuego i postawił go przed kapłanem Eleazarem i przed całym zgromadzeniem. Następnie położył na niego swoje ręce i dał mu polecenie, tak jak Pan nakazał przez Mojżesza. Pokój z wami wszyscy święci.